Skąd płyniecie, z Amazonki? Tak, po drodze Orinoko jeszcze. A, no Ale to tak powoli się płynie, bo dużo jest takich zwałek, nie? No, tak, tak, tak. Ale bardzo ładnie tu jest, urokliwie. No, już chyba niedługo Wisła, bo tu mienia wpada, taka mała rzeczka. No właśnie, mienia. To jest już mienia, no do Wisły okay. już tam nie wiem ile, pięć kilometrów.